Piaggio 125. Silnik zakupiony na OLX. Niby miało być wszystko ok. A tu proszę. Po nalaniu płynu chłodniczego cały płyn wpadł do oleju. Myślałem, że to uszczelka pod głowicą. No ale jednak chyba nie. Takie coś tutaj było. Tu jest otwór. I taka blaszka sobie luzem latała. I tędy wszystko leciało. Drugą głowicę mam ze starego silnika. I tu jest taka jakby zaślepka, bo nakrętka. Nie wiem. Wyciągnę ją. Też jest na klej wklejona. Ale tu ktoś rył. Popychacze ok. Stare już nie. Ostro zjechany. Wałek też kaszana. Wżery ma. To jakby chujowy materiał. W tej było ok, ale ta zaślepka wyleciała. Taka ciekawostka. Ten silniczek.